Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych i prokuratura w Krośnie wyjaśniają okoliczności wczorajszego wypadku awionetki w Głowience koło Krosna. Jak już informowaliśmy, zginęło w nim dwóch mężczyzn. Właściciel samolotu z uprawnieniami pilota, czterdziestoośmioletni mieszkaniec Jasła i trzydziestotrzylatek z Krosna. O dotychczasowych ustaleniach komisji Marek Winiarski.
Samolot runął na ziemię wczoraj około siedemnastej, kilka minut po starcie. Piloci, którzy tuż po zdarzeniu nadlecieli nad miejsce wypadku, nie zauważyli śladów lądowania. Na miejsce natychmiast przyjechała straż pożarna, która dogaszała płomienie, a zaraz po niej policja, która zabezpieczyła teren.
Ustaliliśmy, że samolot należał do czterdziestoośmioletniego mieszkańca Jasła, który to zgłosił gotowość maszyny do startu. W tejże maszynie podróżował również trzydziestotrzyletni Krosianin.
Obaj mężczyźni zginęli na miejscu. Już wczoraj Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych rozpoczęła oględziny miejsca katastrofy. Przerwała je około drugiej w nocy z powodu deszczu. Dziś około południa wznowiła prace, które mają doprowadzić do wyjaśnienia tej przykrej zagadki.
W chwili obecnej trwają oględziny miejsca zdarzenia, kontynuowane są oględziny miejsca zdarzenia prokuratu-, prokuratury łącznie z przedstawicielami Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Przyczyny wypadku nie są jeszcze znane.
Prokuratura ustaliła, że był to lot prywatny, choć na lotnisku w Krośnie odbywał się wtedy lotniczy piknik rodzinny, ta maszyna nie brała w nim udziału. Zdaniem Komisji Badania Wypadków Lotniczych samolot spadł na ziemię około trzech minut po starcie z lotniska w Krośnie. W linii prostej do miejsca startu miał około trzech kilometrów.
Będziemy po prostu zbierać wrak samolotu do dalszych badań. Po prostu na miejscu przeprowadzimy oględziny w trakcie rozbierania, czy wszystkie napędy sterów i tak dalej były do momentu zderzenia sprawne. Później będziemy przeprowadzać na pewno oględziny jeszcze w hangarze, bo widać, jaka jest pogoda.
Zdaniem eksperta samolot R V sześć, który uległ wypadkowi, może osiągać stosunkowo duże prędkości i jest dopuszczony do wykonywania akrobacji. Jeszcze dziś komisja przesłucha dwóch naocznych świadków wypadku. W ciągu miesiąca ma opublikować wstępny raport dotyczący przyczyn katastrofy.